Hej, hej, witajcie kochane barany, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 11 do 20 grudnia 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką dla Was. Jeśli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza i w zakładce usługi zapoznanie się z cennikiem <clears throat> i rodzajami wróżb. Jeśli się ktoś zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, wtedy dostaniecie przekierowanie na kalendarz, a w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Może zdarzyć się tak, że tych wolnych godzin nie ma w danym dniu, to przechodzicie do innego, do kolejnej daty, aż te godziny się pojawią. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, to musicie po prostu sobie ten czas przeliczyć. Ja dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście i oczywiście zachęcam do komentowania, lajkowania, udostępniania, bo od Waszej aktywności zależy kolejność horoskopów, tak? Więc tak to, moi kochani, wygląda. Nagrywałam dla Baranka horoskop na miesiąc styczeń <laughs> i niestety jest kilka wsyp, jeśli chodzi o datę. Po prostu przez pomyłkę. Chodzi o rok 2022 oczywiście, ale no przez tyle czasu nagrywania horoskopu co jakiś czas mi się wymyka, że mówię o roku 2021, ale oczywiście horoskop dotyczy roku 2022. Przypominam też, że zmieniłam nazwę kanału, ponieważ no, chcę działać na szerszą skalę, chcę się rozwijać w języku angielskim i dla cudzoziemców robię pisemne sesje. Dobrze, nie będę już przedłużać. Zobaczymy, co u Was w finansach, kochani. Już patrzymy. Od 11 do 20 grudnia 2021. No tutaj są jakieś stany lękowe, depresyjne, ale Wy się od tego odcinacie, tak? Bo As o tym mówi, od czego się odcinacie. Więc <clears throat> moim zdaniem bardzo dobrze. Tu jest jakieś rozmyślanie na temat pracy właśnie, może jakiejś legalizacji czegoś. Tu sprawy prawne, dokumenty. Karty zwracają uwagę, żeby na to bardzo zwrócić uwagę, wtedy będziecie spokojniejsi, tak? Być może, no co niektóre osoby, nie wiem, mają jakieś sprawy dotyczące spadku czy czegoś tam, no czy ogólnie jakieś załatwianie umów, czy kontrolę wszelkiego rodzaju. No i to też właśnie tak jakby trochę przysparza stresu. Niemniej, słuchajcie, jest wszystko dobrze, bo ta karta mówi, że wstajecie niczym Feniks z popiołu. No ale dociągniemy karty, zobaczmy, co tutaj nam jeszcze dopowiedzą. No jest troszeczkę spraw ukrytych. Może też trzeba się jeszcze w czymś podszkolić, żebyście się czuli silniejsi. Trochę może być plotek w związku z tym wszystkim. Nie zwracajcie na to uwagi, zachowajcie balans, równowagę w samym sobie. No i tak jak powiedziałam, nowe umowy, nowe kontrakty albo po prostu umowy na nowych zasadach również, tak? Słuchajcie swojej intuicji, róbcie to, co kochacie, wsłuchujcie się w siebie, tak? By tutaj ta intuicja Was poprowadzi, tak? No, także może to będzie też propozycja zmiany stanowiska, tak? Czyli tutaj może będziecie awansować po prostu i Wy się boicie, może tutaj, czy wygracie, może tu był jakiś rekrutacja po prostu. No i moim zdaniem tutaj tak jakby bez względu na to, co się zadzieje, to tu jest zwycięstwo, tak? Czyli tak jakby wszystko się zadzieje w kierunku takim, że z korzyścią dla Was. Także nie macie co się przejmować, także odcinajcie się od tych negatywnych energii, za dużo nie myślcie, bo te myśli Was tutaj przytłaczają, że Wy nie możecie spać, więc zostawcie to. Zostawcie to losowi po prostu, te sprawy się same rozstrzygną. Także odpuśćcie. No dobra, drogie baranki, zobaczmy, co od 11 do 20 grudnia 2021 <laughs> będzie w uczuciach. Od 11 grudnia do 20 grudnia 2021. Już patrzymy. Uczucia. No chęć rozpoczęcia czegoś, nowy związek, nowy początek, zmiany. Tu też w związku z tym uwaga, co mówicie, do kogo mówicie. Tu też jest młoda energia się pokazuje. Nie wiem, może macie do czynienia z młodszymi osobami. Może będziecie dokonywać wyboru. Bo tu są marzenia, ale te osoby być może są niezbyt dojrzałe. Może też również chodzić o dzieci, tak? Że tutaj Marzycie o dzieciach albo myślicie o prezentach dla dzieci, tak? Bo są też okres świąteczny się zbliża, więc tutaj może być tak, że też rozmyślacie, tak? Żeby się spotkać w gronie rodzinnym, no i tu obdarować kogoś, tak? No ale zobaczmy też. Uważajcie na zdrowie, tak? Bo tymi swoimi uczuciami możecie sobie zaszkodzić. Niemniej, no to są piękne, słuchajcie, no wasza energia, no dwa kielichy, czyli ta miłość do was przychodzi. Może wy tego nie dostrzegacie, albo już ta miłość jest. Wy macie być przebiegli, nie dać się oszukać. Tutaj ja te siedem mieczy nie postrzegam jako złodzieja, tylko po prostu jako przebiegłość, bo tu jest zwycięstwo, tak? Czyli tu i ta władza, czyli wy macie stawiać warunki na swoich zasadach, tak? Jeśli chodzi o związek, o cokolwiek. Przy drzewie życia nie powinnam niby dociągać, bo ta karta mówi karta stop, ale ja dociągam ze względu na to, że ja to drzewo traktuję jako drzewo życia, drzewo zdrowia. Więc zważajcie na uczucia, zwracajcie uwagę, co czujecie, jak czujecie i też, żeby kogoś nie krzywdzić, bo ta energia też może do Was wrócić. Niemniej tak to postrzegam, że tu szczególną uwagę trzeba poświęcić zdrowiu. Być może te uczucia wpływają na Wasze zdrowie, na Wasze energię, tak, że Wy się czujecie po prostu doskonale. No i sprawdźcie też, żeby ktoś inny się czuł doskonale, tak? Także tutaj bardzo dobre, pozytywne karty, więc fajnie. Ciepła, fajna atmosfera. No i zobaczmy, co nam powiedzą karty Lenormand w energiach ogólnych i zdrowiu. <clears throat> Już patrzymy. Energie ogólne i zdrowie od 11 do 20 grudnia 2021. Już patrzymy. Kosa. Coś jest odcinane, kochani, to nagle. Może będziecie nagle się odcinać od towarzystwa, albo nagle ktoś zadzwoni i powie, słuchaj, ty musisz ze mną gdzieś tam jechać, bo coś tam, albo ktoś mu powie, chodź ze mną na imprezę, bo bez ciebie to po prostu... Ale to jest, słuchajcie, prezent dla was od losu. To tak ma być. To będziecie zbierać tego plony no i tak być może się zadzieje, tak? Ale tu też w związku z tym jakiś stres. Stres. Wiecie co, dociągnę. A, stres. Moim zdaniem to te myszy zżerają chmury, czyli koniec negatywnych myśli. Fajnie. Bardzo dobre karty, słuchajcie, bardzo dobre karty. Czyli to spotkanie towarzyskie będzie Wam bardzo potrzebne, rozwiąże wiele problemów. I tu koniec już tych negatywnych myśli. Te chmury się rozganiają, negatywne.
I teraz tak, jeśli chodzi o zdrowie, zwróćcie uwagę na poziom żelaza, tak? Bo to być może jest istotne. Może trzeba pójść do kliniki czy gdzieś tam do przychodni, żeby zrobić kontrolne badania pod tym kątem. Co niektóre osoby mogą mieć ingerencję w ciało, mogą też się, uważajcie, żebyście się gdzieś nie przewrócili, bo tu może być jakieś istotne zdarzenie. No może to też być, że ktoś pójdzie sobie zrobić tatuaż, tak? Albo ktoś jeszcze może sobie zrobić, pójść na szczepienie, czy jakieś zastrzyki. No coś tutaj takiego jest, tak? Zwróćcie uwagę również na dietę, bardziej delikatną, związaną z niekoniecznie mięsem, tak? Czyli tutaj więcej warzyw, owoców, bo to też wpływa na wasze samopoczucie i na wasze myśli. Jak jest dużo takiego jedzenia ciężkiego, no to też jesteśmy bardzo obciążeni i negatywnie myślimy. Więc tutaj na to zwróćcie uwagę. No stresy. No stresy to każdy ma, słuchajcie, ale no moim zdaniem tutaj te stresy już się będą kończyć. Czyli nie siedźcie w domu, tylko wychodźcie do ludzi, tak? Wychodźcie, spotykajcie się, bo to jest wam potrzebne. No zwrócić uwagę również na jakieś pasożyty, tak? Bo tutaj może was coś podgryzać energetycznie albo ktoś po prostu celowo coś wam będzie mówił i po prostu zżerał waszą energię, więc też na to zwróćcie uwagę, nie pozwólcie na to. Jak zauważycie, że z kimś się spotykacie i po prostu po tych spotkaniach, czy nawet po telefonach, po jakimkolwiek kontakcie czujecie, że ktoś karmi się waszą energią, to po prostu ten kontakt należy urwać, tak? No i może warto też się oczyścić, tak? Czyli tutaj kąpiel w soli, oczyścić chałupę też, by z palsanto czy szałwią obejść mieszkanie, by nikt nie zakłócał waszej energii. Ale ogólnie bardzo fajne karty. No i zobaczmy teraz, co nam powiedzą karty rady. Już patrzymy. Karty rady dla baranka od 11 do 20 grudnia 2021. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Czyli uznaj, że jesteś błogosławiony, że ciesz się, że masz zapłacone rachunki, że masz pracę i tak dalej, tak? Że masz dach nad głową, że ogólnie jest dobrze, że masz co zjeść, tak? Że nie jest najgorzej. A wtedy będziesz przyciągać pozytywne energie, pozytywnych ludzi, pozytywne zdarzenia i będzie się działo pozytywnie. No i następna karta rady. Zmierzaj do swojego celu. No, czyli pędź za swoimi marzeniami. No, nie należy wątpić, że się nie spełnią. Tylko po prostu trzeba uwierzyć. Moi kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście ja zachęcam do Łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, z kim film rezonuje. I ja zachęcam do subskrypcji osoby, które oglądają mój kanał, a jeszcze nie zasubskrybowały, to gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No i tak jak powiedziałam, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, a ja Wam życzę na kolejną dekadę miesiąca dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, zdrowia i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii i ściskam Was. Buziole, pa, do następnego razu.